Witam wszystkich seniorów na kanale Ania wróży. Przed nami czytania na miesiąc listopad 2024. W tym filmie poruszę takie tematy jak dom, rodzina, znajomi, przyjaciele, kwestie finansowe i Wasza energetyka, Wasze zdrówko. Proszę, wybierz teraz talię od 1 do 3. I oto talia numer 1, talia numer 2 i talia numer 3. Przyjrzyj się proszę, która z tych talii najbardziej z Tobą tutaj rezonuje. Wybrałeś już swoją talię? Jeśli tak, to zaczynamy. Jednak jeśli nie chcesz oglądać wszystkich czytań, tylko to, które wybrałeś, proszę kliknij w tak zwaną czasówkę, którą znajdziesz w opisie pod filmem. Klikając na link przy danej talii, będziesz przekierowany na odpowiednie czytanie, które Ciebie tutaj interesuje. Zaczynamy, kochani. I witam Ciebie, jeśli wybrałeś talię numer 1. Dla Ciebie czytanie na listopad 2024. I zobaczymy najpierw temat Twojego domu, rodziny. I mamy tutaj kartę Świat, a więc tematem będzie na listopad jakieś kwestie związane z wyjazdem, może z zagranicą, więc temat zagranica. To będzie również mogło mieć, co dla niektórych z Was, temat pod tytułem spełnienie bądź przyjazd kogoś, tak, do domu z bardzo daleka, powrót, tak. No i słuchajcie, rozszerzyłam to czytanie i tutaj dotyczy karta Świat pewnej kobiety, bardzo eleganckiej kobiety, która lubi pieniądze, ale jest osobą bardzo gospodarną, potrafi zarabiać, powiedziałabym, no, dosyć tak mocno jest uziemiona, więc po prostu te pieniądze potrafi zarabiać, dobrze tutaj gospodaruje. Troskliwa, dobra, ciepła. I teraz taka właśnie kobieta w waszym, właśnie, bo mówimy o waszym domu, a więc to może być wasza córka, to może być wasza siostra, prawda? Czyli to jest jakaś osoba z rodziny. I tutaj ta osoba musi podjąć jakąś decyzję, tak? Zdecydować się. Albo kwestia dotyczy tego, że trzeba będzie wybrać jakieś dwie, jakąś tutaj możliwość zarobienia pieniędzy, albo myśli o tym, aby wyjechać właśnie za granicę, aby poprawić swoją sytuację finansową, bądź Bądź tak jak mówię, dotyczy to osoby takiej, która ma do Was właśnie do domu przyjechać i ta osoba się właśnie zastanawia, jest przed takim wyborem, czy to jest właśnie dobry moment, żeby tutaj przyjechać. Problemem dla niej są kwestie jakieś prawne, jakieś decyzje sądowe i tutaj coś, jakaś sprawy sądowe, tutaj mamy jakieś rozstrzygnięcia prawne albo po prostu jakieś dokumenty związane właśnie, dokumenty prawne, tak, związane tutaj z jej jakby wyborem. I kochani, widać jasno, dla Was dobrze się to, dla Waszego domu, dla Waszej rodziny dobrze to się wszystko kończy, bo mamy tutaj dwójkę, kochani, kielichów, a więc karta, która mówi o emocjach, że uda się to wszystko spiąć. Mamy tutaj zadowolenie, mamy tutaj spotkanie, tu radosne połączenie. Być może, że jest to jakaś osoba, kochani, wasz partner, tak, który przebywa za granicą i już najchętniej by tutaj pozałatwiał wszystkie swoje sprawy tam urzędowe i tutaj by najlepiej by chciał tu przyjechać, tak? Bądź jest to kobieta, tak? Bo to pamiętajcie, czytanie ogólne, więc tak trudno mi jest tu się odnieść. W każdym bądź razie ta kobieta czy ten mężczyzna jest przed wyborem, tak? Podjęciem jakiejś bardzo ważnej decyzji dotyczącej jakiejś swojej stabilizacji, dotyczącej przyszłego, nie wiem, czy pracy, czy życia. No i tu z tym związane są jakieś dylematy prawne, dokumenty prawne, jakieś decyzje sądowe. No i słuchajcie, dla Was tu się właśnie dobrze tutaj dzieje, bo mamy tutaj dwójkę mieczy, co dla niektórych z Was nareszcie mamy emocjonalne połączenie, a więc znowu spotkanie dwóch osób, wielka radość, wielkie szczęście, odnowienie relacji również jakiejkolwiek, czy jest to między Waszym partnerem, czy jest to Wasze dziecko, które przyjeżdża, więc tu mamy jakąś taką właśnie bardzo dobrą sytuację, bardzo taką emocjonalną, dobrą, to jest wielka radość i szczęście. Jeśli chodzi o kwestie związane z Waszym otoczeniem, a więc przyjaciele, znajomi i tak dalej, tutaj tematem tu się zarysowała pewna postać mężczyzny, który no, uważany jest za osobę, która działa, kieruje się zasadami etyki moralnej, jest jakimś autorytetem, być może jest to osoba już bardzo starsza, która jest osobą bardzo mądrą, na którą można liczyć i tak dalej. Uważacie tą osobę za, bądź ta osoba w otoczeniu jest uważana za taką szanowaną osobę, mądrą.
I teraz taki mężczyzna tutaj do Was przychodzi, bowiem coś tutaj u niego, w jego życiu runęło. Mamy tutaj wieżę, a więc nagle, niespodziewanie jakieś sytuacje, czy związkowe, czy życiowe, jakiekolwiek, czy jakieś straty materialne, cokolwiek tu się wydarzyło, to było nagle i tutaj on ma taki problem. Chciałby tą sprawę swoją załatwić, oczywiście przychodzi tutaj, kontaktuje się, a najlepiej, no, ja tu widzę, że jest to osoba, która niewiele by chciała sama coś zrobić, raczej by chciała żyć tutaj na korzyść czyjąś, bądź wykorzystać tutaj kogoś i ona ma tutaj taki plan i tutaj jakby zwraca się do Was. Dla Was, moi drodzy, jest tutaj ostrzeżenie, ponieważ możecie być oszukani, bądź nie wszystkie informacje ta osoba Wam będzie chciała tutaj powiedzieć o wszystkich swoich zamiarach. Pewne informacje będzie chciała tutaj zatrzymać dla siebie. No i Wy w tym momencie jesteście pozbawieni tej możliwości spojrzenia na cały ten problem. Nie macie pełnych informacji, tak? Tutaj mamy kartę oszustwa bądź nieszczerości, moi drodzy. To może spowodować, że albo jakaś jest tutaj izolacja, tak? Czyli izolacja, czyli zdecydujecie się, że niestety z tym człowiekiem nie chcecie mieć nic wspólnego, bądź będziecie musieli tutaj zasięgnąć jakiejś porady, bo będziecie się czuli tutaj oszukani. A więc uważajcie, kochani, bo ta osoba bazuje na tym, że była wcześniej uważana za taką osobę mądrą, etyczną, moralną i ona budzi zaufanie. Tymczasem w jej życiu coś tutaj raptownie się wywaliło. No i oczywiście jest taką teraz osobą trochę leniwą, najlepiej by chciała coś załatwić czyimś kosztem, tak? I on tutaj ma taki pomysł i przychodzi do Was. Kwestie finansowe. Mamy tutaj konflikt, kochani, więc jeżeli jakieś macie spory co do Waszych pieniędzy, czy przyszłych wypłat, czy pieniędzy jakichś tam z przeszłości, mamy tutaj nadal walkę o te pieniądze, tak? Tutaj trzeba powalczyć z urzędnikami, z różnymi osobami, bądź osobami, które, nie wiem, w jakimś konflikcie są z Wami, tak? Jeśli chodzi o kwestie finansowe. Tutaj to dotyczy sprawy jakiejś bardzo już zaszłej. Myśleliście, że ta sprawa już upadła, nie uda się tego jakby podnieść. Być może, że na nowo jakieś sprawy sądowe tutaj ożyły te tematy i ponownie w listopadzie właśnie mamy taką walkę. Co to Wam da, kochani? Mamy tutaj podpisanie, znaczy po pierwsze trzeba będzie podjąć zdecydować i pójść na pewien kompromis, żeby osiągnąć cokolwiek. Więc tutaj mamy jakąś ugodę, jakieś porozumienie, ale trzeba będzie tutaj się zastanowić i podjąć decyzję. Nie będzie łatwa, bo to jest na zasadzie rozumu i serca, a więc tutaj trzeba dokonać pewnej kalkulacji, ale jak najbardziej mamy tutaj zawieszenie broni. To jest karta, która mówi, że to jest czas zatrzymać się i trzeba coś tutaj wybrać, coś trzeba zdecydować. To będzie, ja powiedziałabym, taki kompromis dobry dla obu stron. No i oczywiście Wasza energetyka, Wasze zdrówko, kochani. I tutaj oczywiście pokazujecie mi się jako osoby, które mają pewien potencjał na właśnie takie zdrowe, fajne życie, macie siłę, werbę, chcecie być może coś nowego stworzyć, coś kupić, gdzieś się osiedlić. To jest taka energia, która mówi: mam potencjał, mam siłę, mam energię, aby się mocno tutaj osadzić. To też jest, słuchajcie, taka, no powiedziałabym, ostrzeżenie, tak, bo to nie z każdym będzie rezonowało. Tu jest ostrzeżenie dla osób, które za dużo leków zażywają, może dojść do jakiegoś zatrucia, więc kochani, to jest nadużywanie jakichś leków, więc weźcie to pod uwagę, bądź jakieś zatrucia pokarmowe mogą się tutaj pojawić. Także to tyle. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie. Subskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco. A ja, jak zawsze na zakończenie, przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję i do następnego razu. A teraz zapraszam Ciebie, jeśli wybrałeś talię numer 2. A więc dla Ciebie czytanie zaczynamy od kwestii domowych i rodzinnych. I mamy od razu bam, na listopad kartę konfliktu, walki, coś tu się dzieje w Waszym domu. Wiele osób jest zaangażowanych, mamy tutaj jakąś awanturkę. Tutaj każdy by chciał coś pozałatwiać, jest jakiś problem, być może, że wiele osób w Waszej rodzinie jest zaangażowanych, każdy ma jakąś działkę przydzieloną, aby to załatwić, bądź w rodzinie, w Waszym domu jest konflikt, coś tutaj nie gra. I co tutaj, czego ta sprawa dotyczy? Otóż mamy tutaj zaszły tutaj pewne opóźnienia w Waszych sprawach. Coś zawisło, coś się zatrzymało, sprawy przy tym kładą się bardzo, wychodzą jakieś sprawy niezbyt fajne, jakieś kłamstwa, oszustwa. No i tak naprawdę już Was to nie cieszy, nie bawi, nie wiecie co robić, ale nic nie robicie, jednocześnie macie jakiś pomysł na to. I te zawieszenie dotyczy podjęcia jakiejś decyzji. Być może, że kwestie związane z wyjazdem gdzieś za granicę, z pracą za granicą, bądź z jakimś kontaktem, ale ja tu widzę, że Kierunek świat tutaj się pokazuje. Być może, że ktoś z domowników myśli, że może by chciał tam pracować, czy wyjechać, czy się przeprowadzić. No i tutaj jest konflikt, właśnie mamy zawieszenie, tutaj na pewne sprawy trzeba w ogóle spojrzeć od innej strony i wtedy dojdzie do jakiegoś olśnienia, ale póki co wychodzą sprawy niejasne, niepewne. W dodatku tutaj jest w waszym domu nuda, rutyna, jakby emocjonalnie tutaj coś tutaj nie cieszy, nie gra tutaj, ale coś woła kogoś z zewnątrz, tak? Ten świat woła kogoś. No i tutaj myślicie, rozmyślacie, aby to przeciąć, aby macie jakiś pomysł, jakąś inspirację, chcecie coś tu wdrożyć, natomiast widać, nic nie robicie, jeszcze się zastanawiacie, to jest jakby uznajecie, że to jeszcze jest nie moment, aby działać. No i kochani, na wyniku dla Was w tej sprawie, no niestety, jakbyście się nie starali, tutaj niestety nie uda się rozwiązać tego konfliktu. Pewne osoby będą miały swoje zdanie, mamy tutaj wytrącenie poprzez jakieś argumenty, jakieś słowa, ktoś Wam po prostu odbiera <laughs> prawo czy głosu, czy decyzji, nie zgadza się. Mamy tutaj rozwiązanie tego konfliktu w postaci tego, że żadna ze stron nic z tego nie osiągnie. Mamy tutaj jakieś pokłócenie się trochę, każdy idzie w różną stronę. Jest osoba, która próbuje słowem walczyć i wydaje jej się, że tutaj ona wygrała, bo jest mocniejsza, że tak powiem, w języku, tak? Ale niestety to jest takie zwycięstwo niezbyt chlubne. Za dużo tutaj słów właściwie. No i kochani, karty mówią, że tutaj trzeba będzie, żeby tą sprawę pociągnąć do przodu, trzeba będzie tutaj dobrze się okopać, trzeba tutaj mieć siłę i energię, żeby się bronić przed różnymi sprawami, przed osobami, które będą chciały tutaj zachwiać Waszą równowagę, Waszą stabilizację, bo widać, że Wy macie ochotę tutaj coś nowego, plany przyszłościowe są, tak? I być może, żebyście chcieli coś tu zmienić, bo te życie już Was tak w tej otoczce, w tej rodzinie, w tym miejscu Was to nie cieszy i Was w ogóle wzywa coś nowego. Chcecie na nowym miejscu działać, czy mieszkać, czy pracować. No natomiast tutaj wiele osób w Waszym domu, rodzinie nie zgadza się na to. No i mamy ten konflikt, awanturę, kochani, żeby tą sprawę sobie załatwić według tego, jak Wy chcecie. Tutaj trzeba mieć dobrą pozycję, dobre argumenty, No i siłę do zbicia tych argumentów, tak? A więc tutaj trzeba się do tego być może jeszcze przygotować. Kwestie związane z otoczeniem zewnętrznym, a więc wasi przyjaciele, znajomi i tak dalej. No i tutaj mamy kontakt poprzez internet, ale jest sytuacja też, co nie dla których z Was zblokowana. Dlaczego? Tutaj mamy, wcześniej jest jakiś układ sercowy z jakąś osobą, która jest osobą, powiedziałabym, no, dobrze usytuowaną, jest samodzielna i to jest taki związek właśnie z taką osobą. No i tutaj trzeba było podjąć jakąś decyzję, trudną decyzję, zdecydować. Tymczasem mamy kartę blokady. Wy nie potraficie na chwilę obecną podjąć decyzji, czujecie się w jakiś sposób zblokowani. Mamy tu tylko jedynie kontakty przez internet, przez media, przez telefon, SMS-y, rozmowy czy telefony. No niestety nic jeszcze nie możecie zrobić, jesteście zblokowani. Być może wasze myśli blokują waszą tutaj aktywność bardziej i trudno Wam tu jest właściwie podjąć decyzję. I co to Wam da? Będziecie jednak nawiązywać kontakty, tak? Będzie tutaj rozmowa, będą tu jakieś wiadomości, więc na razie tu się jakby w tej kwestii na listopad nie widzę tutaj jakby większych zmian. Kwestie finansowe. Moi drodzy, mamy tutaj jakieś spełnienie bądź dokończenie jakiejś sprawy. Dotyczy to oczywiście, że otworzyła się przed Wami jakaś możliwość, czy zarobienia pieniędzy, czy wyjazdu, czy zatrudnienia w innym miejscu. Chcielibyście działać, podjęliście już wcześniej jakby decyzję, jak pokazujecie mi się jako osoby, które już w swoim życiu niejedno widziały, osoby doświadczone, które przeżyły te dobre i złe chwile, macie więc wielkie doświadczenie. No i tak bardzo ostrożnie podejmujecie decyzję, żeby coś właściwie wejść w coś nowego, rozpocząć coś nowego, albo jakąś firmę, albo tak jak mówię, zmienić miejsce pracy, czy założyć jakąś firmę, tak? To mogą być różne rzeczy. W każdym razie tu jest chęć podjęcia czegoś nowego, bo otworzyła się przed Wami pewna możliwość. Być może, że dotyczy to zagranicy, tak? Jednak, kochani, na wyniku dla Was pokazuje się, że trzeba będzie tutaj jeszcze poszukać rozwiązań, poszukać jakiegoś rozwiązania, może z kimś pogadać, doradzić się. Tutaj jeszcze ja widzę, że te kwestie finansowe nie ruszają do przodu. Tutaj trzeba się zastanowić na spokojnie, przemyśleć to wszystko i dopiero tutaj działać. Jeśli chodzi o kwestie energetyczne, to widzę, niektórzy z Was macie ochotę wejść w randki, zadeklarować swoje uczucia, pójść odwiedzić kogoś, dać komuś prezent, w ogóle takie podejście romantyczne, tak? Jeśli chodzi o ostrzeżenia, to pokazują mi się tutaj kłopoty z płynami, krew, mocz, woda, tego typu rzeczy. Tutaj trzeba na to zwrócić, moi drodzy, szczególną uwagę. I to już wszystko. Subskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco, a ja jak zawsze przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję i do zobaczenia. I zapraszam osoby, które wybrały talię numer 3. I dla Was czytanie zaczynamy od kwestii domowych. I od razu dom, rodzina pokazuje mi się jakaś nieszczerość, jakieś oszustwo, ktoś tutaj czegoś nie mówi, ukrywa pewne rzeczy. Czego to dotyczy? Sprawy bardzo mocno tutaj runęły w kwestiach szczęścia domu rodzinnego. Mamy tu też zawieszenie tego szczęścia rodzinnego i jesteście załamani. Być może, moi drodzy, wasze sprawy właśnie rodzinne, szczęście, coś tu się zatrzymało. Mamy tutaj zawieszenie kontaktów, mamy tu spowolnienie, no i wasze takie, powiedziałabym, zdenerwowanie, widzicie tą samą sytuację w czarnych kolorach. To może też dotyczyć, że ktoś w waszym domu tutaj ma jakąś bardzo poważną też chorobę i też szczęście rodzinne zostało zawieszone, ale jednak myślę, że bardziej tutaj chodzi o kwestie emocjonalne w waszym domu i ktoś tutaj nie jest szczery i dlatego też szczęście rodzinne się tutaj zawiesiło. Moi drodzy, jest to oczywiście problem, pokazuje się chwilowy, bo na wyniku mamy, że zabezpieczycie się tutaj, można powiedzieć, finansowo, więc tutaj nie będzie tego kłopotu. Podejmiecie jakąś decyzję bardzo ważną i ona wpłynie na to, że tutaj będziecie osobami samowystarczającymi. Być może nawet, powiedziałabym, pokazuje się tu szczególnie przy kobietach, pewien mężczyzna, który w swoim życiu cieszy się życiem, stać go na wiele rzeczy. Być może, że dotyczy to jakiegoś nowego partnera, który będzie chciał tutaj koło Was się zakręcić, tak? Natomiast właściwie życie rodzinne tutaj, co dla niektórych się zatrzymuje, brak szczęścia rodzinnego i ta kwestia właśnie takie troszeczkę, powiedziałem, w dziesiątce mieczy, a więc wszystko w tych czarnych kolorach, chociaż pokazują karty, że jest to sprawa chwilowa, bo uda Wam się tutaj zabezpieczyć siebie przede wszystkim poprzez podjęcie jakichś bardzo ważnych decyzji na przyszłość.
Kwestie związane z Waszymi znajomymi, czyli otoczenie zewnętrzne. Tutaj dochodzi do jakichś zmian wśród Waszych znajomych, wśród osób dla Was ważnych, tak, obcych, ale jednak ważnych, przyjaciele, znajomi, środowisko zewnętrzne. Co jest podstawą tych zmian? Mamy tutaj mężczyznę, bardzo mężczyznę zaradnego finansowo, który próbuje ratować czy swoją firmę, podejmuje tutaj decyzje. Sytuacja jest bardzo trudna, no i niestety popada w jakieś kłopoty finansowe. Nagle tutaj sprawy mają niezbyt przyjemny obrót, no i kochani, taki właśnie mężczyzna tutaj, taki znajomy do Was tutaj puka. Może być to Wasz wspólnik, tak, kochani, bądź pracodawca. No i co tutaj się dzieje? Sprawy nagle ożywają, szukacie rozwiązań, szukacie, może pomagacie tej osobie, pomagacie jej w tych problemach, no i wpadacie na jakiś pomysł, jest to początek działania, jest to as buław, a więc mamy inspirację, mamy pomysły do kolejnego działania. Bardziej mi się tutaj pokazuje Wasz wspólnik, jakiś kolega bądź koleżanka właściwie, która być może, że z Wami tutaj coś działała na polu finansowym, na polu materialnym, tak? Więc tutaj jest taka historia. Kwestie, moi drodzy, finansowe. Tutaj co dla niektórych z Was pieniążki będą regularnie co miesiąc przychodziły bez żadnych wielkich skoków, bo tutaj wcześniej podjęliście decyzję bardzo ostrożnie i zdecydowaliście się na taką właśnie albo pracę pewną, stabilną. Co prawda jest tutaj, nie widać tutaj takich dużych pieniędzy i te Wasze finanse sobie tak rytmicznie, powoli sobie tutaj cykają. Natomiast na wyniku pokazuje się sytuacja, że pieniędzy Wam nie zabraknie, jednak trzeba, kochani, ściskać te pieniądze, oszczędzać, nie wydawać, nie szastać tymi pieniędzmi, bo sytuacja mimo wszystko wokół Was jest taka, nie, powiedziałabym, niepewna, trudne czasy i ewidentnie trzeba szanować to, co się ma, nie wchodzić w jakieś sytuacje pożyczkowe dla kogoś na przykład, tak? Bo może to również się trudno tutaj zakończyć. A więc ściskamy to, co zarabiamy, pilnujemy tego, oszczędzamy i tak dalej, więc taki tutaj pokazuje się nam temat. Kwestie, słuchajcie, zdrowotne. Jako że jest to karta mówiąca o ostrzeżeniu, słuchajcie, mamy tutaj jakieś drobne zabiegi, mogą być to jakieś chirurgiczne zabiegi drobne, czy jakieś stomatologiczne, więc tutaj pokazują się tego typu tematy na ostrzeżeniu. Natomiast karta też informuje nas o Waszej energetyce na miesiąc, która mówi o tym, że będziecie pełni pomysłów, inspiracji, będziecie walczyć o swoje przekonania, o swoje wizje, będziecie tutaj chcieli kontaktować się, przedstawiać, rozmawiać. No co niektórzy z Was to jako ostrzeżenie, tylko uważajcie, kochani, nie reagujcie zbyt gwałtownie, bo nie tędy droga, więc trzeba tutaj spokojnie konflikty tutaj, jeżeli są jakieś konflikty, to trzeba podchodzić do tego bardzo spokojnie. Nie jest wskazane działanie takim mocnym słowem, kłócenie się, wchodzenie w jakieś takie negatywne energie. Ale z tych pozytywnych energii to mi się pokazujecie jako osoby, które mają wizję i chcą po prostu realizować swoje pomysły, inspiracje. Jak najbardziej tutaj jest duży ruch po stronie Waszej, a jeśli chodzi o ostrzeżenia, to tak jak powiedziałam, kwestie, drobne zabiegi chirurgiczne czy stomatologiczne, co dla niektórych tu się pokazują na miesiąc listopad. I to już wszystko. Subskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco, a ja jak zawsze na zakończenie przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu.